Witam, witam bardzo serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu. Przechodzę dzisiaj z naszym tradycyjnym czytaniem myśli, uczucia, zamiary Twojej osoby. Zobaczymy wszystko na kartach. Dwie talii do wyboru dzisiaj. Numer 1 to jest słowiański tarot i dwójeczka to jest tarot światła i cienia. Wybieracie opcję. Ja jak zawsze chciałabym podziękować wszystkim za każdą aktywność na tym kanale, łapki w górę, komentarze. To wszystko niesamowicie pomaga dla rozwoju tego kanału, dla mnie, daje wsparcie, motywację i jest wtedy pomiędzy nami taki energoobmian. Więc dziękuję jeszcze raz. Dziękuję i wysyłam pozytywną energię dla Was. Zaczynamy od jedyneczki. Sprawdzimy, co ta osoba myśli o Was, co czuje do Was, jakie ma zamiary, co będzie robić. Zobaczymy też w ogóle, na czym teraz koncentruje się ta osoba, o czym myśli najwięcej, najczęściej. Dla wszystkich, kto wybrał jedynkę. Co ta osoba teraz myśli, na czym się koncentruje, na czym skoncentrowane myśli tej osoby. Tutaj osoba koncentruje się teraz na jakichś problemach i to się wiąże z kobietą. To może być oczywiście i wasza energia, tak, jeżeli u was ten związek jest problematyczny, albo w przestrzeni tej osoby jest jakaś kobieta, poprzez którą są problemy, tak, z którą powiązane problemy. O czym myśli? No tutaj jest jakieś uzależnienie, są wpływy też. Tak jak mówię, to może być wasz wpływ albo jakiejś kobiety, jakaś negatywna sytuacja z kobietą. Jeżeli było kłótnie na przykład i rozstanie pomiędzy wami, no to możecie być wy, tak? Człowiek żałuje, czegoś jest żal, jest chęć coś udowodnić, albo jeżeli no nie jesteście razem, tak, i ta osoba jest w innym związku, albo no, jest jakaś kobieta w jego przestrzeni, to może być matka, siostra, córka, ktokolwiek, tak, jakaś taka negatywna sytuacja, toksyczność nawet może być, krytyka, tak, niespełnienie jakichś oczekiwań, jakaś kobieta czegoś oczekuje od tej osoby i atakuje, ma wpływy, tak.
I jakby tutaj dużo myślenia jest w tym, jak wyjść z tej sytuacji problematycznej z kobietą. Co myśli o Was? Co myśli o Was ta osoba? To oczywiście, kochani, może być i z pracą powiązane. To nie tylko życie prywatne, to może być praca też. Co myśli ta osoba o Was? Chce spotkania, chce jakichś romantycznych przeżyć, chce być może przyjechać, jeżeli jest jakaś odległość między Wami, nawet jeżeli minimalna. No, myśli o Was tutaj w kontekście romantycznym. Co o Was myśli? Zastanawia się o czymś, tak? Rozważa tak albo tak, tak albo tak. Co o Was myśli jeszcze? No, powiem tutaj tak, jeżeli macie wspólne dzieci na przykład, wspólne finanse, to tutaj może być o tym. Mogą być myśli o tym. A jeżeli tego nie ma, to tutaj ta karta pokazuje, chce szczęścia, chce przyjemności i to się wiąże z Wami. Chce być może jakichś takich przeżyć romantycznych, fajnych, być może podróży romantycznej, wyjazdu jakiegoś fajnego. Szczęścia chce z Wami. Co o Was myśli? Widzi Was Królowa Monet. To jest kobieta zasobowa, kobieta, która zna swoją wartość, która jest ważna dla niego przede wszystkim. Co jeszcze o Was myśli? No tutaj jest też taka sytuacja, że być może on chce Wam coś udowodnić. Jeżeli był jakiś konflikt pomiędzy Wami, nie on, ta karta mówi, nie poddam się, tak? I co by tam nie było, wszystko się będzie palić, ja chcę stać na swoim, tak? Co myśli jeszcze o Was jedyneczka? Chce jakiejś aktywności, kontynuować chce coś. Chce być może z Wami się kontaktować. Świat mówi o kontaktach, też o jakiejś zagranicy. Tutaj u niektórych może być, jeżeli ta osoba gdzieś za granicą albo gdzieś inne miasto, to też może oznaczać o kontaktach, o przyjeździe. Być może też osoba marzy o wspólnej podróży z Wami gdzieś, nawet za granicę, tak? O zwiedzaniu świata razem z Wami. Co ma na sercu? Jakie ma uczucia? Co ma na sercu? Jakie ma uczucia do Was?
Tutaj u niektórych, kto wybrał jedyneczkę, mogły być jakieś rozstania albo odseparowanie, albo to się powtarza, bo tutaj widzicie w kółko to samo, coś się powtarza i powraca, powtarza i powtarza. Gdzieś tutaj, jeżeli u Was na przykład było rozstanie, to tutaj jest żal, poczucie straty teraz, tak? Bo my tutaj analizujemy uczuciowo, co ta osoba teraz czuje. Być może chęć powrotu. Tak mi tutaj się pokazuje. Jeżeli u Was rozstania nie było, Wy macie kontakt z tą osobą, to tutaj te karty mówią, że dużo strat było w życiu tej osoby, dużo jakichś negatywnych, karmicznych sytuacji. Jemu bardzo trudno zaangażować się głęboko, mianowicie na poziomie serca. Jakby tutaj martwe serce, widzicie, karta śmierci, karta strat takich, tak, i karmiczne. Ale co on czuje do Was? Monety to też ważność, to jest priorytet. Wy u niego w priorytecie, wy jesteście dla niego ważni. Jeżeli ta osoba nie okazuje wam uczuć, tutaj to jego problemy wewnętrzne, nie jest problem was absolutnie jakiś. Jego problemy, które no, po prostu nie pozwalają mu te uczucia okazywać. Tak, ja tutaj widzę, co jeszcze czuję. No widzicie, on was widzi kobietę do związku, kobietę, matkę jego dzieci, albo widzi was kobietę, którą on może zapoznać z jego dziećmi, tak, przedstawić jego dzieciom, jeżeli on ma dzieci gdzieś tam w innym związku. Albo chciałby z wami mieć rodzinę i związek poważny. W każdym razie traktuje was poważnie. Wy jesteście ważni, jesteście w jego sercu. A tutaj z uczuciami może być problem u tej osoby. I tak jak mówię, jeżeli pomiędzy wami było rozstanie, to ta osoba to przeżywa. Jest poczucie bólu, poczucie straty. Jest też jakby koło fortuny mówi o takim, dlaczego tak wyszło, co można zrobić, tak. Szczególnie tutaj, jeżeli pomiędzy wami były takie sytuacje, że rozstawaliście, wracaliście do siebie, to to jakby też na jego sercu ślad zostawiło. Weźmiemy jeszcze na uczucia. No jest żal, widzicie, żal, dlaczego tak wyszło, tak. Poczucie straty, poczucie bólu tutaj się pokazuje. Co zamierza ta osoba względem was? Co ta osoba zamierza robić względem was?
Co ta osoba zamierza robić? Osoba chce mieć jeszcze szansę. Chce być może, widzicie, jako pentakl to jest jakby rozpoczęcie czegoś nowego, tak? Na rozpoczęcie. Co on planuje? No tutaj wygląda na to, że ta osoba ma plany wobec Was. Albo zaczynać od początku. Jeżeli to nowa znajomość jeszcze, tak? To tutaj osoba może coś przeżywać teraz, jakieś swoje problemy, ale ma zamiary jakby iść w Waszą stronę i budować z Wami relacje. Strachy tutaj istnieją, tak? Być może ta osoba za bardzo, za dużo na siebie wzięła i nie wie jak. Tutaj może być tak, może zamierza Wam coś obiecywać, tak? Ale tutaj jako ostrzeżenie może być problem z wykonaniem. Też jakby człowiek na siebie wziął za dużo i nie wie, co z tym robić dalej. Co zamierza wobec Was? No tutaj mogą być, tak jak powiedziałam, jakby nowe początki, obietnice, ale osoba troszeczkę może się nieaktywnie to robić, tak? Jakby mówić, tak, trzeba poczekać, trzeba tam coś jeszcze sprawdzić, tak? Strachy przeszkadzają, strachy i wewnętrzne ograniczenia jakieś tej osoby. Diabeł. No negatywne wpływy też. Ta karta wskazuje, że coś może wpływać negatywnie na tą osobę. To może być cokolwiek. Zdrowie, to może być alkohol, wiadomo, to jest dla małej ilości ludzi. To może być nawet, kochani, zbędne gry komputerowe, cokolwiek, co może wpływać tutaj niezbyt pozytywnie na tą osobę. To też diabeł to też taka energia, może po prostu bardzo chcieć zbliżenia na poziomie fizycznym też z wami. Tak jakby na tym bardzo zależało. Zamierza trzymać wszystko pod kontrolą, tak? Taka tutaj idzie energia, że człowiek chce kontrolować wszystko, chce być może jakieś swoje zasady ustalać. No zapytamy, co będzie w rzeczywistości robić, bo to też jest ważne. <clears throat> Co będzie robić w rzeczywistości jedyneczka? Co będzie robić w rzeczywistości? No będzie walczyć, tak? Będzie walczyć, as mieczy, czyli jeżeli tam poważne problemy, bo tutaj się pokazało, że u niektórych mogą być teraz poważne problemy, to as mieczy o tym, że człowiek musi coś jakby wywalczyć, tak? Coś tam jeszcze osiągnąć. No w waszym kierunku co będzie robić?
Siódemka kielichów. No tutaj uczucie, dziesiątka mieczy. No, jeżeli mówić o jakiejś takiej aktywności dużej, ja tutaj nie widzę. Jakby tak, człowiek będzie nad czymś pracować. Być może tutaj będzie próbować jakieś zapewnić aspekty takie bytowe, podstawowe, materialne. Tutaj karty aktywnie pokazują, że coś powinno odejść, coś powinno się skończyć, ta osoba powinna przeżyć coś, odpuścić to, zanim, bo to zaczęło jakoś bardziej aktywnie się rozwijać. To może być po stronie tej osoby, ale może być odwrotnie, że wy na przykład jeszcze nie gotowi tą relację rozwijać, tak? Że tutaj może być i z powodu kobiety, że wy się nieźle czujecie tak, jak jest teraz i no, tutaj taka samowystarczalność i jakby tutaj tak, coś powinno odejść, żeby była kontynuacja, żeby ta relacja się rozwijała ponownie. No, u niektórych tutaj też, kto jedynkę wybrał, to u Was mogą być powroty, że na przykład byliście razem, rozstaliście się, później znowu, tak? Coś powinno odejść, zanim tutaj do siebie wrócicie. No. U niektórych mogły być oszustwa. Tutaj po prostu trzeba też pozbyć się jakiejś negatywnej energii po poprzednich na przykład negatywnych doświadczeniach, brak zaufania i tak dalej. Tutaj takie rzeczy się pokazują. Dziękuję bardzo, kto był ze mną. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Piszcie jedyneczki, co u Was. I z Wami się żegnam i przechodzę do drugiej części. Witajcie dwójeczki. Zobaczymy z Wami myśli, uczucia, zamiary Waszej osoby. Zobaczymy też, na czym w ogóle ta osoba teraz się skupia, na czym się koncentruje, o czym myśli najczęściej, najwięcej. O czym ta osoba myśli. Tutaj karty pokazują, że ta osoba teraz się koncentruje na tym, żeby skończyć teraz być może jakiś etap w swoim życiu i rozpocząć nowy. To może być powiązane z jakąś jego przyszłością, z czymś się pożegnać, co jest ciężkim dla niego i pójść w coś nowego.
To może być tak, jako aspekt uczuciowy, tak, to może powiązane być z jego relacjami, albo też to może być i mogą być i kwestie zawodowe, osoba być może chce zmienić coś, pracę, kraj na przykład, otoczenie, pójść coś nowego, mieć jakieś nowe, powiedzmy, kontrakty, nowe, tak, co przyniesie większe sukcesy jakby dla tej osoby. Jest ta osoba teraz przed jakimś wyborem w rozterce. Co zrobić? Jaką opcję wybrać? Tą, tą albo tą. Jakby nie widzę tutaj konkretnego jeszcze planu. Tak, jest chęć jakiegoś sukcesu, chęć zakończenia jakichś etapów i wejście w takie nowe, bardziej obfite energie, jeśli tak można powiedzieć, ale osoba jeszcze jakby dokładnie nie wie, jak to zrobić. Tutaj brakuje, kochani, albo po prostu zwyczajnie planu, jak wyjść z jakiejś sytuacji. Tutaj też mogą być finansowe sprawy. U niektórych mogą być tutaj jakieś zaległości finansowe z przeszłości, które trzeba jakby rozliczyć się, tak, z tym. Albo, kochani, tutaj u niektórych nawet zdrowotne mogą być teraz problemy, tak, i to stanowi taki najważniejszy teraz aspekt, jak z tego wyjść. Tutaj mi chodzi, że jakaś przeszłość dała o sobie znać teraz. Tak. I jest chęć to skończyć i jakby pójść w nowy, zakończyć ten etap. Zobaczymy, co ta osoba myśli o Was. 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 No, ta osoba może zwyczajnie się bać, że jest mężczyzna obok Was, albo się pojawi inny mężczyzna, albo myśli o tym, kto był wasz były mężczyzna. Tak. Tutaj może być nawet tak, chęć coś sprawdzić. No on chce wiedzieć, co wy ukrywacie. Czy wy nie macie jakichś tajemnic w postaci jakichś kolegów, byłych facetów albo obecnych mężczyzn. Albo jeżeli wy macie rzeczywiście mężczyznę jakiegoś obok siebie, on tutaj ma chęć coś sprawdzić, dowiedzieć się więcej o tym, co o was myśli. Widzi was Kobietę z takimi zasobami. Królowa Pentakli to kobieta, która twardo stoi na nogach, która wie, czego chce, która jest w energiach obfitości, napełnienia. Co? No ja bym powiedziała, że on o was dużo myśli. On też chce tutaj być może wiedzieć, jak wy uczuciowo do niego nastawieni, tak? Może myśleć, czy ona ma uczucie, czy ona o mnie myśli. Generalnie dużo o was myśli. Też tutaj może was widzieć, mimo tego, że kobieta taka twarda stojąca na nogach, która sama sobie radzi, osobę taką asertywną, osobę wrażliwą. Co o was myśli? Wy dajecie jemu poczucie jakiegoś takiego balansu, jakby pomagacie mu uregulować jakby coś, tak? Czuć się bardziej pewnie. Tak. Co o was myśli? No, kochani, tutaj bardzo dużo myśli o was i tutaj Królowa Mieczy mówi o tym, że kobieta, która potrafi granice postawić, tak? Mimo tego, że kobieta uczuciowo wrażliwa, ale nie taka, która, wiecie, jak woda cały czas tam <laughs> jest w uczuciach, w emocjach, to osoba, która kiedy trzeba, to potrafi wystawić granice, potrafi odciąć co niepotrzebne, potrafi powiedzieć i ostre słowo czasem. Osobę bardzo inteligentną, bardzo mądrą. On was widzi, osobę, z którą on chce przebywać, albo chce mieć związek, albo chce mieć, no być obok was. Albo to też karta pokazuje, że to wy możecie być na przykład już rodziną, bo wiadomo, dużo ludzi ogląda. On jest szczęśliwy, że wy jesteście jego parą, jeżeli wy jesteście w związku. Albo jeżeli nie jesteście, to taką kobietę on by chciałby widzieć przy sobie. Tak. Co na sercu? Jakie uczucie na sercu? Co na sercu? Jakie uczucie na sercu? Człowiek blokuje się na te uczucia, wy na niego wpływ i tak macie, tak gdzieś te uczucia są, a troszeczkę ja widzę tutaj taką energię, że człowiek za bardzo nie chce się otwierać, ale uczucia są, wy macie na niego wpływ, chce on czy nie chce, jakby tutaj już się zakorzeniliście <laughs> jakby w jego sercu, gdzieś on ma tego świadomość i troszeczkę może to hamować.
Tak bym tutaj powiedziała. Co on ma na sercu jeszcze emocjonalnie, jak on siebie czuje względem Was, jakie on ma emocje, jakie uczucia. Tutaj może być tak, że on nie umie jeszcze, nie zna, co robić z tymi uczuciami, z tymi emocjami. Paź mieczy mówi o braku doświadczenia. To nie zależy od wieku, to może być mężczyzna bardzo dojrzały. Nie umie po prostu się otworzyć, powiedzieć, zrobić tak, jak trzeba, albo tak, jak wy chcecie. Tak? Tutaj jeszcze brak jakiegoś doświadczenia. Co jeszcze czuję? No tutaj strachu dużo. Widzicie, człowiek może się blokować poprzez strachy i ograniczenia własne. Jakby się bał wpuścić do swojego serca kogoś. Zobaczymy, co zamierza robić względem Was. Co zamierza robić względem Was. No, zamierza dalej się bać i zamartwiać. Tak, tutaj takie widzę destrukcyjne myślenie. Ale zamierza wystąpić z uczuciem, z propozycją, z jakimś flirtem. Co zamierza? No nie widzę, że to jest bardzo aktywnie. Tutaj jakby człowiek by troszeczkę zrobił i czekał. I czekał, co wy zrobicie. Tak, aktywności dużo ja nie widzę, ale też jest oznaka. To nie tak, że tylko tam. Widzicie, dalej człowiek w swoich strachach. W swoich strachach i w swoich ograniczeniach. No zapytamy, czego on się boi tak? Czego on tak się boi? Czego on tak się boi? On się boi, że straci swoją równowagę, swoją stabilną pozycję, albo on się boi po prostu, że jest jakiś inny mężczyzna silniejszy od niego obok was, albo może się pojawić. I taka jest tutaj opcja. No zobaczymy, co on będzie robić, zapytamy, tak? Co on będzie robić? Bo w zamiarach jest pokazać, wyjść z uczuciem. Nie aktywnie, ale coś zrobić, tak? Oj, ta karta mi <laughs> pokazuje. Coś zrobić i patrzeć, a co ona zrobi. I dalej siedzieć się bać. Więc to może być nieznacząca aktywność. Napisać na przykład, nie wiem, coś powiedzieć, jeżeli wy macie kontakt, jakąś niespodziankę zrobić. Co on będzie robić w rzeczywistości? Co on będzie robić w rzeczywistości?
No zobaczcie, jeżeli u Was było na przykład dawno rozstanie, tak? U Was było dawno, dawno rozstanie i wyglądacie, to te karty pokazują, że jakby ta osoba może nic nie robić już. Jeżeli pomiędzy to rozstanie nie było albo było nie tak dawno, między Wami jest jakiś kontakt, tutaj karty pokazują, że człowiek może się skupić na materialnych aspektach. I tutaj sytuacja wymaga jakichś poważnych zmian, jakby czegoś poważnego na razie robić on nie zamierza. Tutaj trzeba jeszcze rozmyślać, trzeba coś zmienić, być może, ale jakoś potwierdzać, bo tutaj wyszła karta cesarzowej, czyli że wy jesteście dla tej osoby kimś ważnym, wyjątkowych. Tak, ta osoba może potwierdzać. Też tutaj może taka opcja być, jeżeli ta osoba jest w innym związku, to tutaj mogą wchodzić te trzecie osoby i wnosić tutaj zamieszanie i jakby blokować rozwój tej relacji. To samo, jeżeli po waszej stronie na przykład jest inny mężczyzna albo po jego stronie. Jeżeli nie ma trzecich osób, to tutaj sytuacja pokazuje, że tak, oznaki on wam będzie dawać. Wy jesteście tą wyjątkową kobietą, tutaj potrzebne jeszcze zmiany jakieś, transformacje i potrzebne tutaj dużo do przemyślenia, dużo jakiejś analizy. Może człowiek, bo tutaj jakieś mogą u niektórych problemy być finansowe, na razie skupiać się na pracy, na finansach, a później to przerobić i jakby przedstawić się przed Wami w takim lepszym świecie. Też tutaj taka opcja. To był przekaz dla dwójeczki. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.